Trudne sprawy.
Menel z namiotu idzie do rezydencji pana Szopa. Nie widzi pan zakazu menelstwa. Da pan dwa złote. Nie. Stąd. A da pan milion. Dobrze. Kupuję tą willę. Nie widzi pan zakazu menelstwa, Szopa.
Uh, two hours later.
Może nawet da się tu mieszkać. Szop Pracz został skazany na dożywocie za zabicie dziesięć tysięcy meneli. Menel z namiotu został milionerem.